Lipiec to, jak informowaliśmy, newralgiczny miesiąc dla wszystkich służb mundurowych ze względu na trzy duże wydarzenia: Światowy Szczyt NATO, Przystanek Woodstock oraz Światowe Dni Młodzieży. Te, choć rozpoczną się 26 lipca, wymagały pełnej gotowości już kilka tygodni wcześniej. W działaniach tych od początku uczestniczą także funkcjonariusze Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej.
Od 4 lipca prowadzimy tymczasowo przywrócone kontrole graniczne. W województwie lubuskim odbywają się one w 22 przejściach. Od czasu przywrócenia kontroli granicznej skontrolowaliśmy około 30 tysięcy osób, 6,5 tysiąca pojazdów oraz wydaliśmy 53 odmowy wjazdu. Natomiast jeżeli chodzi o województwo lubuskie, to kontroli poddaliśmy 11 tysięcy osób, 3,5 tysiąca pojazdów i wydaliśmy około 40 odmów wjazdu.
Działania te zostały podsumowane w komendzie Nadodrzańskiego Oddziału 18 i 19 lipca podczas odprawy kadry kierowniczej.
W odprawie kadry kierowniczej Nadodrzańskiego Oddziału, która odbyła się ostatnio w Krośnie Odrzańskim, podsumowano pierwszy etap przywrócenia kontroli granicznej oraz te działania, które wykonywaliśmy w związku ze szczytem NATO oraz przystankiem Woodstock. Wnioski, które zostały wyciągnięte podczas tej odprawy, mają posłużyć do jeszcze lepszego zabezpieczenia naszych działań podczas Światowych Dni Młodzieży.
A w nich także wezmą udział funkcjonariusze Nadodrzańskiego Oddziału.
Podczas tymczasowo przywróconej kontroli granicznej ze względu na szczyt NATO oraz Światowe Dni Młodzieży realizujemy nie tylko kontrolę graniczną, ale także bierzemy bezpośredni udział w zabezpieczeniu Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. W Warszawie podczas szczytu NATO około 30 funkcjonariuszy Nadodrzańskiego Oddziału brało udział w zabezpieczeniu głównie działań związanych z kontrolą bezpieczeństwa osób. Także w Krakowie te osoby będą uczestniczyć bezpośrednio w działaniach w zabezpieczeniu oraz będą przeprowadzać głównie kontrolę bezpieczeństwa.
A Światowe Dni Młodzieży potrwają do niedzieli 31 lipca. Więcej o działaniach funkcjonariuszy Nadodrzańskiego Oddziału tradycyjnie można przeczytać na stronie komendy.